Osoby bezdomne to w Rybniku dość widoczny problem. Można je spotkać w niemal każdym parku i na ławkach w centrum miasta o każdej porze. Według obserwacji mieszkańców z każdym rokiem osób bezdomnych przybywa.
Na rynku najwięcej ich się spotyka. Na ławkach tutaj i na ogródkach. Bardzo często ich widać.
Nawet mam garaż i obok garażu mojego jest takie rozwalające się, tam kilka osób mieszka.
A w jakich godzinach jest ich najwięcej?
Ja ich tam widziałem rano. No i to tacy dość młodzi ludzie, byłem zdziwiony, że tacy młodzi, a nie radzą sobie.
I nie radzą sobie nawet wtedy, gdy potrzebna jest im pomoc, na przykład medyczna. Do niecodziennej sytuacji z udziałem właśnie bezdomnego doszło w miniony czwartek. Straż Miejska z Rybnika rutynowo patrolowała okolice ulicy Skłodowskiej-Curie. Na ławce przy skwerze siedziało dwóch bezdomnych, znanych już straży mężczyzn, dlatego ci postanowili skontrolować ich trzeźwość.
Na widok radiowozu jeden z mężczyzn oddalił się, czyli po prostu uciekł. Natomiast drugi z mężczyzn podszedł do strażników, którzy już znaleźli się na tym skwerze i wskazał na swoją nogę. Z nogi ciekła krew, mężczyzna pozostawiał po prostu za sobą ślady krwi i, funkcjon- i powiedział im, że ma problemy z poruszaniem się, dlatego strażnicy szybko pobiegli po apteczkę, zaczęli mu udzielać pierwszej pomocy, natomiast no, ta krew wytrysnęła z naczyń krwionośnych z nogi i ochlapała strażników. Na miejsce wezwano również pogotowie ratunkowe.
Jak się później okazało, mężczyzna ten jest nosicielem wirusa H I V i żółtaczki. W związku z tym dwóch strażników bezzwłocznie zostało skierowanych na badania w oddziale zakaźnym, a przed nimi jeszcze kilka tygodni życia w niepewności. Każdy, u kogo doszło do kontaktu z krwią osoby zakażonej, powinien zgłosić się do poradni profilaktyki H I V i AIDS celem wykonania tak zwanych badań startowych.
Czyli w dniu jakby zdarzenia, czy tam do pierwszej doby od zdarzenia, czy przez przypadek sam nie jest nieświadomym nosicielem, no bo takie sytuacje też się mogą zdarzyć. Jeżeli wynik jest ujemny, wtedy czekamy na potwierdzenie badań od osoby, od której pochodziły te wydzieliny, czy też krew, z którą miał kontakt poszkodowany. Jeżeli to jest potwierdzone, wtedy taki pacjent czy poszkodowany wchodzi w okres obserwacji z profilaktyką przeciwwirusową i prowadzone jest to w tejże poradni. Wymaga to kilkukrotnych badań, tudzież leczenia przeciwwirusowego, przeciw retrowirusom. Trwa to około czterech do siedmiu tygodni, czasem dłużej.
Miejsce zdarzenia w Rybniku natychmiast zostało uprzątnięte i zdezynfekowane specjalistycznym środkiem przez służby miejskie. Mężczyzna, któremu Straż Miejska udzieliła pomocy, przebywa w szpitalu.